To teraz, świeżak, skup się, bo Ci tłumaczę, jak prawidłowo degustować whisky. To akurat żadna tajemnica, najlepiej z umiarem, w niewielkich porcjach około dwudziestu mililitrów z kieliszka tulipanowego, dokładnie opisując jej aromat i smak. I to oczywiście brzmi świetnie, ale nie jest żadną tajemnicą, że przy okazji degustowania whisky oczekiwania często nie pokrywają się z rzeczywistością, a przepiękne poetyckie opisy z kontretykiet butelek to rzadko to, co czuje początkujący degustator. Pewnie to właśnie dlatego wielu fanów whisky uważa, że tylko osoby obdarzone ponadprzeciętnym zmysłem węchu i smaku mogą degustować z powodzeniem. A to nieprawda. I napisałem nawet o tym książkę. Z whisky notes degustacyjny z kompendium wiedzy dowiesz się, w jaki sposób prawidłowo rozpoznawać i zapisywać nuty aromatyczno-smakowe, dlaczego alkohol w ustach powoduje pieczenie, jak prawidłowo korzystać ze zmysłu węchu i smaku w trakcie degustacji, a także jakie są regiony whisky, jak przechowywać butelki, czy jak czytać etykiety i wiele więcej. Książka ma dwieście siedemdziesiąt dwie strony, z czego sto dwie to tekst, w którym zawarłem pełny opis systemu oceny whisky, a także kompendium wiedzy o whisky, dzięki któremu poznasz whisky szkockie, irlandzkie czy amerykańskie. Pozostałe sto siedemdziesiąt stron to notes degustacyjny, który wypełniasz Ty, przyznając każdej whisky ocenę punktową w myśl przedstawionej skali, rysując czytelny wykres radarowy, a także komponując notkę smakową w oparciu o zaproponowane koło aromatyczno-smakowe. W ten sposób, konsumując niewielkie ilości alkoholu, docierasz do sedna jego smaku, poznając świat whisky z umiarem, w skupieniu na właściwościach aromatyczno-smakowych trunków, a nie na właściwościach etanolu. Whisky notes degustacyjny z kompendium wiedzy zamówisz na m publishing kropka p l.